Pracowałem już z dziesiątkami osób, których problemem było wieczne B1 i B2 i które naprawdę robiły wszystko, żeby dostać się na C1. Starały się, uczyły konsekwentnie i regularnie, miały nawet lekcje z native'ami, a mimo wszystko to nic nie dawało. Dalej były daleko od swojego wymarzonego poziomu C. I kiedy przeanalizowałem te wszystkie przypadki, zauważyłem, że mają ze sobą coś wspólnego. Te wszystkie osoby nie wiedziały o czterech problemach z ich angielskim, przez które nie mogły zrobić dalszego progresu. I co więcej, ponieważ nikt o nich nie mówi, podejrzewam, że ty też o nich nie wiesz. Dopiero kiedy przekierowaliśmy język w tych czterech kierunkach, zaczęły robić dość szybki progres i w końcu weszły na C1. Zacznijmy od największego problemu i jednocześnie problemu numer jeden na naszej liście, jakim jest tak zwany europejski angielski. To mój termin, ja go osobiście ukułem, także nie szukajcie go nigdzie. Osoby, które znają tak zwany europejski angielski, są zwykle na poziomie B1, często nawet na poziomie B2 i potrafią raczej dość szybko i płynnie powiedzieć, o co im chodzi. Są komunikatywne. Może nawet nie robią zbyt wielu błędów, ale kiedy odpalają sobie jakiś filmik na YouTubie albo serial i słuchają języka angielskiego tym, jaki mówią native speakerzy, i potem słuchają swojego języka, to słyszą, że to są jednak dwa różne języki. W sensie zdarza się, że użyją paru podobnych słów, co native speakerzy, paru podobnych czasów, ale na tym te podobieństwa się w zasadzie kończą. Najczęściej różnica między ich angielskim a językiem angielskim native speakerów tkwi w tym wszystkim, czego native speakerzy używają na co dzień, w mowie codziennej, na czym opierają swoją całą komunikację, a czego te osoby w ogóle nie używają. I kiedy o tym mówię, to mam na myśli głównie przede wszystkim czasowniki frazalne i kolokwializmy. Zgodnie ze statystykami, aż co trzeci czasownik, który pada z ust native speakera, to czasownik frazalny. Więc jeżeli ty używasz czasowników frazalnych rzadziej, na przykład raz na 10 czasowników, to ty w ogóle nie mówisz angielskim angielskim. To jest inna melodia. Mówisz bardziej polskim, europejskim angielskim, angielskim z podręczników, który tylko trochę przypomina ten prawdziwy angielski. Podam wam teraz parę przykładów. Możecie sami sprawdzić, czy mówicie jak native'i. Osoby, które są zabetonowane między B1 a B2, będą często używały na przykład czasownika mention w znaczeniu wspominać. I to nie jest tak, że samym mention jest coś nie tak. To jest bardzo fajne słowo, którego native'i też używają, ale nie robią tego non-stop. Będą go przeplatać jakimiś innymi wyrażeniami. Na przykład często zamiast mention powiedzą to bring something up. You brought it up, czyli wspomniałeś o tym, poruszyłeś to. Osoby zabetonowane między B1 a B2 będą również nadużywać na przykład słowa meet. Native, jeżeli kogoś spotka, rzadko jednak będzie używał czasownika meet, który jest dość formalny, natomiast częściej użyje konstrukcji czasownika frazalnego To run into. Na przykład powie I ran into him in the morning, czyli spotkałem go, wpadłem na niego rano. No i Europejczycy oczywiście uwielbiają po prostu czasowniki to train i to exercise, kiedy mówią o ćwiczeniach. Tylko nativi, kiedy mówią o ćwiczeniu w sensie fizycznym, jakoś specjalnie ich nie używają. Najczęściej, kiedy ktoś idzie na siłownię albo w ogóle robi jakiś trening w domu, bez względu na to, czy to jest cardio, czy jakiś inny trening siłowy, to będą używali czasownika frazalnego to work out. Jeżeli ty w swoim angielskim tylko i wyłącznie używasz tych niefrazalnych odpowiedników, to właśnie dlatego jesteś jeszcze na B1 czy B2, a nie na C1. To są tylko trzy pierwsze lepsze przykłady, które wpadły mi do głowy, a jest ich masa. No i oprócz czasowników frazalnych do tego dochodzą jeszcze kolokwializmy. To są te wszystkie słowa i wyrażenia, których nativi nadużywają w mowie potocznej, w mowie codziennej, których nie spotkasz w książkach czy w podręcznikach, z których my wszyscy uczyliśmy się de facto angielskiego. Native speaker na przykład często powie let's hit the gym zamiast let's go to the gym. Amerykanin często powie it's no big deal. A Polak, który zna nawet dobrze język angielski, zazwyczaj tylko powie it's not a problem. I tu nie chodzi o to, że w tych naszych wersjach, które my zwykle wypowiadamy jako Polacy znający angielski, jest coś nie tak, bo one są poprawne. Chodzi o to, jak często ich używamy, bo używamy ich zawsze, nie mamy żadnych alternatyw. Native speakerzy używają ich znacznie rzadziej od nas, bo dla nich one są trochę zbyt sztywne, zbyt formalne, mają dużo lepsze, potoczne alternatywy. Kolokwializmy to również utarte wyrażenia, czy nawet całe zdania, które w niezmienionej formie pojawiają się non-stop w konwersacji. Na przykład let me get this straight, kiedy czegoś nie rozumiemy, albo no way, kiedy w coś nie wierzymy. I pytanie, czy ty również ich wszystkich używasz? Nativi w rozmowie wplatają też co chwilę wypełniacze i zmiękczacze, dzięki którym ta mowa nie jest taka kanciasta i zero-jedynkowa. W każdym zdaniu usłyszysz jakieś totally, albo definitely, albo for sure. Drugim obszarem, drugim problemem, który oddziela was jeszcze od C1, są rzadziej występujące słowa w języku angielskim, które musicie znać. To z reguły te wszystkie słowa, które są nieco literackie i bardziej elokwentne. Kiedy jesteś na B1 albo na B2, potrafisz powiedzieć mniej więcej wszystko to, co chcesz za pomocą podstawowych i uniwersalnych słów. Kiedy jednak chcesz być na C1, musisz zacząć używać słów, których nie używa ktoś na B1 i których nawet nie zna ktoś na B1. Jeżeli mówiąc po angielsku używasz tylko i wyłącznie słów, które zrozumie ktoś, kto jest początkujący, albo którymi w ogóle posługuje się ktoś początkujący, no to nie mówisz na poziomie C1. Ktoś, kto jest na C1, często zamiast appear powie emerge, Albo zamiast understandable, coherent. Albo zamiast possible, feasible. Ponieważ te elokwentne synonimy rzadziej występują w języku, nie spotkasz ich w mowie codziennej, a co za tym idzie, nie spotkasz też ich w większości seriali. Najlepszym źródłem takiego słownictwa są wszelkiego rodzaju dyskusje i dysputy, gdzie mądrzy ludzie mówią o mądrych, najczęściej abstrakcyjnych rzeczach, używając do tego właśnie abstrakcyjnego, elokwentnego wokabularza. I tak, takie słowo istnieje. Przynajmniej mam nadzieję. Mi takiego słownictwa zawsze najlepiej uczyło się z książek i też z podcastów na YouTubie na ważkie tematy życia. A teraz już trzecim problemem, który oddziela wielu z Was od C1, jest 100% poprawność. Możecie popełniać błędy na A2. Od tego dokładnie jest A2. Nawet będąc na B2 może czasami zdarzyć się Wam zapomnieć eski czy stworzyć wyjątkowo niezręczne zdanie. Ale na C1 już raczej nikt nie popełnia tych błędów, a przynajmniej nie tych kardynalnych. Dlatego musisz mieć do perfekcji opanowane pierwsze 8 czasów, tryby warunkowe i przynajmniej stronę bierną i mowę zależną w jakimś tam podstawowym wymiarze. Oczywiście błąd błędowi nierówny. Możesz być na C1 i na przykład pomylić czasami rzeczownik policzalny z niepoliczalnym. Albo nie do końca mądrze użyć jakiegoś słowa. Natomiast nie będziesz popełniał błędów w tematach, które ktoś teraz przerabia na A2. Dlatego nie możesz już raczej nigdy powiedzieć does she works, albo did she went, albo women's i persons. To nie są błędy kogoś, kto jest na C1. I czwartym, ostatnim już problemem jest płynność. Kiedy jesteś na B1, porozmawiasz już na wszystkie tematy życia codziennego. Kiedy jesteś na B2, porozmawiasz na te tematy bardziej abstrakcyjne i kolacyjne, jak na przykład inflacja czy głód w Afryce. Ale będzie ci to szło nieco opornie. Powiesz oczywiście, co masz na myśli, ale to nie jest tak, że po twoim wywodzie wszystkie kobiety będą chciały znać twój numer. Na C1 natomiast potrafisz już mówić o rzeczach trudnych i głębokich i robisz to w miarę płynnie. Potrafisz rozkładać cięższe koncepty na czynniki pierwsze, wyrażać swoją opinię, argumentować, a na dodatek okraszasz to wszystko pięknym słownictwem, które robi wrażenie. To są cztery problemy, które wymagają pracy i które najczęściej oddzielają was od kategorii C. Dociągnięcie się w tych czterech obszarach sprawi, że znajdziecie się na swoim upragnionym C1. A oprócz tego wszyscy wiedzą, że nie ma lepszego i szybszego sposobu na wejście na C1 niż skorzystanie z moich bezpłatnych 23 technik nauki języka angielskiego, które są na dole w opisie. Wiesz, co masz zrobić z tą informacją? Dzięki i do następnego.